Małżeństwo kłóci się na ulicy. W pewnej chwili mąż krzyczy. Cicho bądź, ty się wcale nie liczysz. Co? Mąż zatrzymuje taksówkę i pyta kierowcę. Ile zapłacę za kurs na dworzec? 10 złotych. A jeśli pojadę z żoną? Tyle samo. Mąż odwraca się do żony i mówi. No sama widzisz. Matka beszta syna, który wybrał się do klubu ze striptizem. Jak mogłeś, to obrzydliwe. Pewnie widziałeś tam rzeczy, których nie powinieneś zobaczyć. Tak, odpowiada syn. Widziałem ojca. Nowak dobiera się do żony, ale ta narzeka. Oj kochanie, dzisiaj boli mnie głowa. To może ja skoczę do sąsiadki po tabletkę i za godzinkę wrócę. Małżeństwo ogląda romans. Jak myślisz? Pyta zapłakana żona. Czy oni w końcu się pobiorą? Na pewno. Takie filmy zawsze kończą się tragicznie.